W głębi starożytnej Mezopotamii, pomiędzy rzekami Tygrys i Eufrat, tkwi byt, który przekracza wszelkie pojęcie czasu i materii. Strażnik Bramy jest monumentalnym obrońcą miejsca, którego istnienie wykracza poza ludzkie pojmowanie rzeczywistości. Istota o wysokości ponad trzystu metrów, spowita aurą czterech świetlistych skrzydeł, zdaje się trzymać straż przy bramie prowadzonej do czegoś, co może być biblijnym ogrodem Eden. W jego rękach lśni broń, miecz płonący niczym słońce, emitujący żar, który nie spopiela ziemi, lecz unicestwia każdego, kto naruszy jego domenę. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poprosić Was o pozostawienie łapki i komentarza, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Strażnik Bramy jest istotą, której istnienie od zarania dziejów owiane jest tajemnicą. W wielu przekazach interpretowany jako Archanioł Uriel, stanowi on ostateczną linię obrony przed tymi, którzy pragnęliby odzyskać utracony raj. Jego obecność splata się z losami ludzkości, a starożytne legendy opowiadają o tych, którzy napotkali strażnika bramy, jednak ich wspomnienia zostały wymazane. Wielu próbowało przekroczyć granicę strzeżoną przez ten obiekt, lecz każdy, kto tego dokonał, znalazł się w obliczu totalnej anihilacji. Fundacja S C P odkryła, że obiekt ten może wyzwalać ataki z prędkością niemożliwą do zarejestrowania przez ludzkie oko, unicestwiając wszystko w promieniu jednego kilometra. Każdy eksperyment przeprowadzony na tej istocie kończył się w podobny sposób, całkowitym zniszczeniem zarówno żywych, jak i nieożywionych jednostek badawczych. Założyciel Fundacji S C P, Aaron Siegel, stanął twarzą w twarz z S C P zero zero jeden. To, co usłyszał, odmieniło bieg historii. Zdanie, które odbiło się echem przez czas i przestrzeń, brzmiało: przygotuj się. Było to wezwanie do działania, ostrzeżenie przed nieznanym, a jednocześnie początek misji, którą do dziś realizuje Fundacja. Strzeżenia ludzkości przed tym, co niepojmowalne. Fundacja pomimo skrajnego ryzyka podjęła próbę eksperymentowania na strażniku bramy. Wysłano personel klasy D, który został natychmiast unicestwiony. W kolejnych testach z użyciem maszyn i dronów obiekt wykazał się zdolnością atakowania we wszystkich kierunkach naraz. Ostateczny eksperyment przeprowadzony w dwa tysiące czwartym roku zapisał się w historii jako moment, w którym Fundacja wprowadziła ludzkość w najciemniejsze rejony swojego istnienia. Odpalenie pocisku nuklearnego w kierunku strażnika bramy spowodowało nie tylko jego natychmiastową odpowiedź, ale i realną katastrofę naturalną, gdyż strażnik bramy jednym uderzeniem spowodował trzęsienie ziemi i tsunami na Oceanie Indyjskim. Wydarzenie to pochłonęło dziesiątki tysięcy istnień, stając się kolejnym dowodem na to, że ten obiekt nie jest bytem, którego można kontrolować. Niewytłumaczalne sygnały wysyłane z odległej przyszłości wskazują na moment, w którym strażnik bramy opuszcza swoją wartę. Jest to chwila, w której czterej jeźdźcy apokalipsy zostają uwolnieni, a rzeczywistość zaczyna się zapadać. S C P zero zero jeden nie jest jedynie strażnikiem, jest zapowiedzią nieuniknionego. Pomimo swojej niepodważalnej potęgi nie jest otwarcie wrogi, nie neutralizuje z zimną krwią, nie pragnie eksterminacji, jest bytem o niepojmowalnej moralności, istnieniem wykraczającym poza ludzkie koncepcje dobra i zła. Ostrzega, mówi, by odejść. Każdy, kto podda się jego słowom, odchodzi wolny, lecz pozbawiony wszelkich wspomnień o spotkaniu. Strażnik czeka, brama wciąż jest zamknięta, lecz fundacja wie, że nadejdzie moment, gdy obiekt ruszy się po raz pierwszy od początku czasu. I wtedy ludzkość może stanąć w obliczu ostatecznego przeznaczenia. Jeśli chciałbyś posłuchać historię innych obiektów, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!